Szukasz automatyki do swojej bramy? Wybierz taką, którą zamontuje licencjonowany instalator NICE. Dzięki temu zyskasz profesjonalny dobór siłownika do Twojej bramy, autoryzowany montaż, wiarygodny serwis oraz do 5 lat gwarancji. Zaufaj liderowi rynkowemu. Po prostu NICE.
Po nieudanym początku ligowej wiosny i dwóch z rzędu porażkach na własnym boisku juniorzy starsi Stadionu Śląskiego wracają na właściwą ścieżkę. W niezłych nastrojach przystępowali już do meczu z Górnikiem Zabrze, bo tydzień wcześniej po emocjonującym spotkaniu ograli w Tychach tamtejszy GKS 4-3.
4-0 wygrywasz do 60 minuty i tak naprawdę siedzisz na ławce spokojny i wiesz o tym, że te 3 punkty już są twoje. No i nagle w 19 minut po kontuzji Rotuskiego dostajemy 3 bramki. Przeciwnik nas do 85 minuty, można powiedzieć, gonił. No i końcówka, troszeczkę spokoju, wkradło się w nasze szeregi. No, Tychy nie wykorzystały po prostu swoich sytuacji, no i wygraliśmy 4-3.
Pierwsza połowa meczu z Zabrzanami wyglądała na pewno inaczej niż w Tychach. To Górnik był zespołem prowadzącym grę, a stadion dobrze i konsekwentnie bronił się przed jego atakami. W ciągu pierwszych 20 minut jedyne zagrożenie pod bramką Patryka Dulika przyjezdni stwarzali po stałych fragmentach gry, ale w 23 minucie zapachniało golem dla Zabrzan, tyle że Jakub Kuczera i Paweł Jałoszyński do spółki powstrzymali pędzącego w kierunku bramki chorzowian Bartosza Gałązkiewicza. W 29 minucie to stadion wyprowadził skuteczny atak na bramkę przeciwnika, wywalczył piłkę po prawej stronie boiska, później futbolówka trafiła pod nogi Sylwestra Sobczyka, który spokojnie minął najpierw obrońcę Górnika, później bramkarza, a na koniec skierował futbolówkę do siatki Zabrzan. 7 minut później Górnicy mogli doprowadzić do remisu, ale Bartosz Gałązkiewicz nie zdołał wykorzystać dobrego dośrodkowania autorstwa Kamila Maja. Kilka chwil później Zieloni mogli podwyższyć rezultat. Przy piłce utrzymał się Sobczyk, wyłożył ją do nadbiegającego Mateusza Barnasia, ale jego uderzenie obronił bramkarz Zabrza. Gospodarze prowadzili do przerwy 1-0. Po zmianie strony golkipera Górników omal nie zaskoczył z rzutu wolnego Kamil Piotrowski. W 56 minucie Dominik Święch świetnym podaniem uruchomił Patryka Rotuskiego. Ten nie zdołał jednak podwyższyć prowadzenia stadionu. Chorzowianie grali odważniej niż przed przerwą, ale w 64 minucie to Górnicy starali się o zdobycie bramki. Patryk Dulik obronił uderzenie Bartosza Gałązkiewicza. 5 minut później jeszcze raz zaatakowali przyjezdni. O piłkę powalczył Kamil Maj, oddał strzał lewą nogą, ale nie sprawił nim kłopotu golkiperowi stadionu. W 73 minucie Zieloni wyprowadzili szybki kontratak. Sylwester Sobczyk wykorzystał pomyłkę jednego z obrońców Górnika, popędził w kierunku pola karnego przeciwników, wyłożył futbolówkę Mateuszowi Barnasiowi, a ten podwyższył prowadzenie gospodarzy na 2-0.
Goście nie zamierzali rezygnować z walki o punktową zdobycz, a w 77 minucie do bramki Patryka Dulika trafił Jakub Pelc i Zabrzanie złapali kontakt z podopiecznymi trenera Michała Pawlika. Po jednym ze stałych fragmentów chorzowianie próbowali wrócić na dwubramkowe prowadzenie, ale nie udało się trafić do siatki rywala Kamilowi Piotrowskiemu. Zieloni skutecznie bronili wyniku do samego końca, tylko raz pozwalając na oddanie strzału swojemu przeciwnikowi. Niewiele pomylił się w tej sytuacji Dominik Miłek. Stadion Śląski Chorzów dowiózł prowadzenie do samego końca i wygrał z Górnikiem Zabrze 2-1.
No, troszeczkę wymęczony ten wynik, bo dostaliśmy bramkę na 2-1 i wiadomo, no, masz 10 minut do końca i myślisz o tym, żeby ten mecz wygrać. No fakt faktem tak, odbudowaliśmy się troszeczkę po tym drugim spotkaniu, już jesteśmy na dobrym torze, wygrywamy drugie spotkanie, ciężki mecz na Tychach 4-3, tutaj wygrywamy 2-1, no przed nami teraz UKS Ruch, także no spotkania coraz trudniejsze, ale wyniki są i to jest najważniejsze. Ten mecz troszeczkę wyglądał inaczej niż w Tychach, bo faktycznie tutaj troszeczkę się cofnęliśmy, graliśmy taktycznie, zdecydowanie na 90 minut postawiliśmy tylko i wyłącznie na niski pressing, żeby troszeczkę popracować w defensywie, no i udało nam się przejąć dwa razy po błędzie przeciwnika. Kontrujemy, wygrywamy 2-1 i 3 punkty, no to jest najważniejsze dla tego zespołu i dla mnie.